Ja pierdolę. Ja, no bo to kurwa fajnie. Dobra, nice. Nice. Kurwa, ale to było riski, ty się dosłownie w nim biłeś. Dawaj, może się jeszcze nie cofnął. Ja mam miał szóstkę po tym. A, bo chuj, już nie będę ryzykował.
Dawaj, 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 dawaj!
Co się stało? Biedny, chyba dostał laga.
Nie ma litości dla graczy Wayne.
No, w każdym razie na topie.
Ogólnie, kurwa, pod ludzie.
Dwie wieże mamy. Władca Pierścieni.
No, jak World Trade Center.
<laughs> Wiecie, kto nie ma dwóch wież? No właśnie. Nie, ja gram na Pawełka 2012.
Dobra, a to jestem bananem.
Czekaj, tak, nie jestem bananem, to Slowsong.
Ja gram na jakiegoś dziesięciolatka.
Zabij go.
On mnie zgwałci.
A ja gram na...
I patrzcie, gram na swojego mojego alternego, Sleepy 996.
O damn. A ja gram na Fifi ostry katko.
Kurwa, ci rodzice opierdalają tam.
<laughs>
Ej, Franek, oni cię biją?
Tylko 3 razy dziennie, spoko.
<laughs> Kurwa, bezprzewodowym kabelkiem.
<laughs> Najszybszy kabel bezprzewodowym w domu to młodsza siostra.
O! Ej, to było zajebiście śmieszne, kurwa.
Heimerdinger.
Co ty, gdzie ty jesteś?
O!
Akwarium?
To już się zaczyna.
Dimka gra w akwarium.
Co jest? Timka się bawi, kurwa, w złotą rybkę.
Ej.
Ja mam erkę niby, nie? Ja potrzebuję warda na smoku, jeśli masz.
Nie mam.
Gdzie mama?
No, ale to zanim ja tam dojdę.
Wow, co jest?
<laughs>
<laughs>
Dobra, to było całkiem śmieszne, przyznaję.
Join the channel. Zajebcie się. Disconnected.
<laughs> A to zawsze jakby był obrażony na nas.
No i kurwa, chuj mu w dupę. I w cyce.
Co się stało, jak byłem w straczu, coś...
<laughs> Nic, poszedł sobie.
<laughs> Nic, może sobie dosłownie.
Bo powiedział, że mu się już nie chce grać.
I się nawet pożegnał.
No ale to nie było tak, że mu się nie chciało grać, tylko pewnie Aniela powiedział, że się drze.
No, to mi się stało. Ktoś mówi, zaraz kończę, zaraz kończę.
Nie wiem, co za problem zajebać brzuch.
I tak ją boli.
Ale przecież ona by mu dupę skopała. Prawda, Franek, że ci Ania by dupę skopała?
Przepraszam, że tak brzydko powiedziałem.
<laughs> No nie!
Nie ma sprawy.
No nie! No i jak zepsułeś, Fran? Nie mów tak, nie przepraszam za takie rzeczy. Trzeba być niemiłym.
No.
To się zajeb.
O, jak miło. Nie, jestem prędzej aseksual, bo się obu stron brzydzę.
Ja się brzydzę tylko jednego pedała na tym świecie.
Ale nie musi to być atrakcja seksualna.
W sensie, no aseksual jestem chyba homoromantic. Nie, biromantic.
Homoromantic!
Biromant.
Dobra, mamy to na klipie.
Nie masz tego na klipie.
Mam.
Dobra, to zostajesz pozwany.
O co kurwa?
Kurwa, jajoco.
Twoja stara je gówno.
Ale ty wisisz mi piątaka.
Kurwa człowieku, twoja stara wisi złotówę Mojżeszowi, o czym ta rozmowa?
O ja kurwa. Ja już nie mogę, kurwa, nie daję rady na tym świecie.
<laughs> Co się kurwa stało?
Ja, ten turet dalej stoi.
No.
Fajnie.
Ja Ameryka.
<clears throat> Ja te... O Jezu. Ja też. Kurwa, plułem sobie monitor. Czekaj chwilę. Co ona odjebała? Co on chciał mnie zbejtować, kurwa, czy kichuj?
Jest gównem. Cofamy się?
No, możemy. W ogóle dalej małpki mamy w ekwipunku.
No. Tu masz nawet dwie. Kurwa, to sobie solidnie lecisz tu barmańską.
<laughs> Wiśniowa. <laughs>
Wiśniowa.